Kiedy jest ci smutno?
Jak nie ma szkoły.
Kiedy ktoś mnie uderzy.
Kiedy tatuś wyjeżdża do pracy.
Jak dzieci się nie chcą ze mną bawić. Kiedy bracia mi dokuczają. Jak mi pękają balony.
Jak nie dostaję pączka.
Kiedy mój tata wyjeżdża, kiedy ktoś z nas jest chory, albo kiedy nas coś boli.
A co robisz, gdy jest ci smutno?
Płaczę i przytulam się.
Idę się położyć do łóżka.
Maluję i przyklejam, żeby powstał ładny obrazek.
Idę do łóżka.
Przytulam się.
Przytulam się do mamy albo staram się o tym nie myśleć. Koloruję sobie w kolorowance.
Albo się modlę, albo pójdę się przytulić do mamy, albo staram się o tym nie myśleć.
Jesteśmy na cmentarzu. To prawdopodobnie najsmutniejsze miejsce na ziemi. Tutaj ludzie żegnają swoich bliskich, przyjaciół, rodzinę. Tu wylewa się bardzo, bardzo wiele łez. Jesteśmy tutaj, bo dzisiaj będziemy mówić o smutku. O uczuciu, które spotyka nas, miejmy nadzieję, że niezbyt często, ale jednak tak, towarzyszy nam w życiu. Jesteśmy tutaj dlatego, że historia, którą chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, jest związana ze śmiercią. Ze śmiercią przyjaciela Pana Jezusa. Pan Jezus chciał bardzo odwiedzić swoich przyjaciół, Łazarza i jego siostry. Jednak gdy przyszedł na to miejsce, bo kiedyś nie podróżowało się tak szybko, okazało się, że Łazarz nie żyje, że umarł. I cała historia będzie się odbywała przy jego grobie, czyli takim miejscu, jak to, które tutaj widzicie. Może nie wyglądało ono tak, jak dzisiaj, jak tutaj, bo 2000 lat temu groby wyglądały trochę inaczej, ale jednak ma to ogromny związek z tym, co tutaj ludzie przeżywają.
Pan Jezus wraz z uczniami przychodzi do Betanii. Właśnie w Betanii, takiej miejscowości, mieszkał i Łazarz wraz ze swoimi siostrami Martą i Marią. Przychodzi razem ze swoimi uczniami. Przychodzą do miejsca, gdzie był pochowany Łazarz. Łazarz był pochowany w takim grobie, takim jak widzicie tutaj właśnie na zdjęciu. Groby były wykuwane w skałach, a kiedy wkładano zmarłego do środka, przywalano taki wielki, ogromny głaz. Pan Jezus jest smutny. Wszyscy, którzy są zgromadzeni wokół tego grobu, są bardzo smutni. Płaczą, żałują, że Łazarz nie wyzdrowiał, a zmarł. Maria i Marta podchodzą do Pana Jezusa i chcą wypłakać swój żal przy nim, mówiąc, że szkoda, że nie przyszedł wcześniej, bo przecież tylu uzdrawiał różnych chorych. Może mógłby i uzdrowić Łazarza. Pan Jezus wtedy mówi do niej słowa, których być może ona nie zrozumiała. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. I za chwilę miała się o tym przekonać. Pan Jezus, widząc tylu płaczących i smucących się ludzi, również bardzo się wzruszył. W Biblii czytamy, że zapłakał. Tak bardzo było mu smutno. Polecił zgromadzonym odsunąć kamień. Ludzie byli bardzo zdziwieni. Jak to, Panie? Jak to mamy odsunąć kamień od grobu? Tak, odsuńcie. Zdziwili się, ale zrobili to. Wtedy Pan Jezus powiedział: Łazarzu, wyjdź. Jakie było zdumienie wszystkich, kiedy nagle w otworze grobowca pojawił się Łazarz, cały owinięty opaskami, prześcieradłami. Być może wyglądało to tak, jak widzicie tutaj na zdjęciu. Zdziwienie. Ogromne zdziwienie, ale za moment fantastyczna radość. Radość z tego, że ten, który umarł, teraz znowu żyje i będzie z nimi jeszcze długo.
Mówiliście, że gdy jest wam smutno, czasem przytulacie się do swoich rodziców lub idziecie do swoich łóżek, żeby sobie pospać, poleżeć. Albo może zajmujecie się czymś, co sprawia wam przyjemność, swoimi ulubionymi rzeczami, po to, żeby zapomnieć o smutku. Pamiętajcie, Pan Jezus jest osobą, do której zawsze możesz się zwrócić, kiedy jest ci smutno, ponieważ On też, jako człowiek, odczuwał ogromny smutek, a nawet i płacz. W tej historii smutek zamieniony został w radość, ale o tym dowiecie się w następnym odcinku.